Hej, hej widzowie, to jest najnowsza seria na moim kanale. I to będzie seria, jak będę z kolegami wbijał mi karnet. Więc mam nadzieję, że seria wam się spodoba.
Daj,
Dla dwóch osób, Pro Ziemniaka i Lamina Yamala, podam wam ten, podam wam kanały. Dobra. No to niech teraz oni się wypowiedzą.
daj, dajcie lajka.
Daj, dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, piszcie w komentarzu swoje nazwy Fortnite, z Fortnite'a.
To może zagramy z wami. Dobra, gdzie lecimy? Tam od nas.
Ja bym...
Ja tutaj, brudny brzeg, ja bym poleciał.
W sumie... Ja tu poleciałbym.
<clears throat>
Tutaj.
Ej, czemu ja mam już jedenaście wyświetleń?
Nie wiem.
Tam lecimy?
<laughs> Tutaj, gdzie zaznaczyłem ja.
Nie, tutaj.
Tutaj.
Ja polecę sobie chyba tutaj.
Najlepiej się nie rozdzielajmy.
No właśnie, właśnie. Jamal.
Ja sobie...
Coś powiedział.
Dobra.
Ja sobie polecę tutaj obok na ruiny.
To jest domek, to jest domek, co?
Widzowie, jeśli będziecie chcieli z nami grać, ja będę cały czas aktywny, piszcie do mnie na moim kanale. Fabian podeślę wam mój link na mój kanał i piszcie w komentarzach swoje niki.
Paki tworzę luncze pada i do was lecę.
Pa, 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 the Y was ninety, ninety, nine, over in your
Fabi!
No.
To, co ci napisałem wcześniej, to zrób.
No nie.
Bo coś ci chcę...
No weź napisz, co chcesz zrobić.
Mm. Mm.
Albo powiedzieć.
Dobra. Yy, pod...
E, tutaj chłopy biegną do Ksawerego.
Dobra. O, mam kroki, a ja mam tylko epickiego.
Dobra, prosto. Tutaj jest typ. Yy, wysłałem tobie mój link do kanału i po prostu mi go udostępnij ludziom, dobra?
Mam go, mam go, widzę go. On wbiegł na mnie. Wbiegł do tego domu, wbiegł do tego
Fabi.
No dobra, dobra, dobra.
domu głupiego.
Ej, dajcie mi jakieś broni, bo ja nie mam broni, ja mam kilof.
Wszedłem mu przez dach do domu.
On ma pompę i R P G.
Łe!
Dawaj go. On ma white'a.
No jakiego white'a?
Leczcie mnie. Maczcie tu.
A daj Ksawery mi ammo do tego, do pompy.
Do pompy zaczekaj.
Nie mam, mam zero.
A. Tam strzelają.
Typik do mnie strzelał.
Łe, Ksawery, no ogarnij się.
Czekaj, rzucę to. Czepiaka.
Tu są dwa typy, na dole jeszcze jeden.
No, dostałem od niego.
Jest trzeci tam gdzie...
Mam White'a!
A wy ty de...
Mam White'a, on ma takiego loła, no.
A gdzie ten pro... Drugi, ten drugi?
Dawaj ziemniak.
Leży. Leży, leży, leży.
Ziemniak zabił.
E, plecy, tam!
Chodźcie po mnie.
Wiem. Lecę na niego.
Macie tu skara i mi oddacie.
Dostał dwadzieścia osiem. Tam jeszcze jeden.
Albo mnie ulecz mnie Fabian.
Czekaj.
Lecę. R P G.
Pokonaj go, bo...
Sie...
Zaboksuj. O, czekaj.
Mam plecy, mam plecy.
Chcę ci pomóc.
Nie musisz.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie musisz, leży jeden.
Jesteśmy.
E, ile tu typów w ogóle jest? Le...
Ja też mam kolejnego. Leży kolejny.
Dobra, leży.
Super.
<gasps> Pepiu pap bambe.
Czemu mnie to samo mi nawala?
Ej, mam minigana legendarnego. Ej, zostaw, zostaw to amo.
Dobra.
No, Ksawery, oddaj to.
No nie mam żadnego.
Oddaj mu to. Życie.
Ale ja jestem lepszy.
Ej, Gudson, odsuń się.
No.
Od, oddaj.
Mhm.
Dobra, chodźcie tam.
Ma ktoś aptekę?
Wiesz, że to są tylko impulsy. Mam dwa bandaże.
No to rzuć.
A ja mam zero. Bardzo by mi się, bardzo by się mi przydało ten.
Ale zawsze coś.
Ja mam balerina cappuccina.
A, amunicja do pompy i do takiej, do skara tak jakby.
Pyty pap pap pain, pyty pap pap pain. I...
I what you night ten.
Nice.
O, amunicja.
Nie umiem tego śpiewać, to jest za trudne dla mnie. Jestem za mało dorozwinięty.
Amunicja.
Ja sam tego skara
Stawcie mi.
Pyty pap pap pain, pyty pap pap pain.
ze skrzynki.
Oj.
I...
Widzowie, to są te odklejki, o których wam mówiliśmy.
E, mówiłem.
No, mówię. O.
Ale widzowie, my naprawdę jesteśmy normalni. My, my tak robimy w Fortnite tylko, naprawdę. Przysięgamy. Naprawdę.
<laughs> Mat.
Ludzie, oddajcie mi jednego subskrybera.
Wreszcie pompa.
No ej, oddaj mi to Ksawery ammo.
Kto?
Znowu.
Kto to zrobił?
Dobra.
A.
Czekajcie, mam tą.
Ammo do tego.
Pyty pop pop pain, pyty pop pop pain.
Do tego ammo.
I...
Masz tu.
Ktoś mnie strzelił! Oto?
Tak.
No to daj mi jedno.
Nie.
Oddaj mi moje.
Nie mogę.
To daj mi jakiś ziemniaczek.
Nie mam.
Mogę ci...
No to powiedz coś mu.
Mogę ci trzydzieści dropnąć.
No to dropnij mu.
No tak. Dziękuję.
Łe! Chłop, dwa chłopy! Ale lecimy z tymi...
trzydzieści pięć? Lecę, zabiłem go.
Leży. Tam jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze dwóch na górce.
Dobra. Lecę z jednym.
Dobra, to ja biorę tego drugiego w boksie.
Ja...
pięćdziesiąt cztery? Dead, zabiłem go.
Ja też zabiję.
On miał minigana.
Ja mam legendarnego mi.
Ej, dacie mi to małe ammo do minigana, bo ja mam zero.
Ja mam mało.
Ale ja nie będę je, dobra, no dam ci, masz, mam sto trzydzieści ileś tam.
Dzięki.
Uuu, dzięki!
No, Fabian zabrał, no.
Nie no, dam ci to amo, co mi dał, czyli trzydzieści.
sto trzydzieści osiem mu dam.
Dobra, tyle wystarczy. A to nie to amo, czekaj.
O, bojo, bojo.
X, X, X.
Czekaj, ja ci...
Tyle. Ej, daj trochę jeszcze tego amo, bo ja mam pięćdziesiąt pięć.
Dzięki. Czekaj, masz tu tyle.
No, wystarczy, wystarczy.
Ej, widzę typów z R P G-iem! Widzę typów z R P G-iem!
Gdzie?
Jest, jest.
Gdzieś tam ich widziałem. Tam, w, tam, w tamtą stronę, w tamtą stronę.
To, to po co sens tam? I tam się biją gdzieś.
Uciekli.
Czekajcie, balerinę cappucciny.
Ba.
Widzowie, tutaj jest trochę stypa, no ale no. Życie.
O, my mamy jedenaście fragów.
Ja mam trzy.
Ile?
Trzy.
Ja mam sześć.
No bo wy wszystkie zabieracie, Boże.
Ja mam dwa. Ja mam dwa, jakbyś wiedział.
Fajnie.
O, tam się biją. Ja sobie poszedł.
Tam się tam, gdzie byliśmy.
Mówi.
Apteczka, no.
Ej, mam chłopów!
Aj.
Dobra, za chwilę pomożemy.
Ała! On oga-, on, on jest hakerem, on strzela przez ścianę.
Ktoś mi rzucił R P G.
Przez...
Tam jest gdzieś typek. O, o tam stąd do...
Help me!
Lecę, lecę, tutaj jest, na górze, na górze, na górze.
Help me! Wiem właśnie. To jest jakieś...
Lecę na niego, ja...
Czekajcie.
Sami mi, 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 mi.
Ja lecę na niego R P G.
Minigana odpaliłem! Spompuj go.
Zabiliście?
Leży.
Dobra.
Zabiliście!
No.
Wow!
Uuu.
O kurde, dajcie mi to. No daj mi to! Jamal, masz mi to oddać w tym momencie, dziękuję.
Dobra.
Mogę? Nie chcę.
Tak.
Ja nie, nie chcę tego.
Fabian, za chwilę ci dam...
To daj mi.
Macie tu skara!
E, kroki!
Macie tu. Tyły, tyły.
Tam jest typ!
Tam jest, no, no, no.
Dobra, lecę na niego R P G, R P G, R P G, R P G.
Tam jest, tam.
Dużo chłopów.
Tu jest bardzo dużo chłopa.
Dead.
No. Się du...
Sorry, że zabrałem.
Dajcie, dajcie mi to.
U.
Snajperka, daj to! Przyda.
Macie tam y, tego coś.
Macie jakieś leczenie?
Typek, typek. Dalej. Tam jest dalej typek. Tu jest dokładnie teraz.
A!
Ja walę!
Ucieczka! Ucieczka Ksawery!
Ja szybko go uleczę.
Ja... ja...
Lecz mi, trzymaj ścianę, no!
Czekajcie.
On leci na mnie.
Chłopie, ja sobie przygotuję pułapkę na niego.
No shit.
Przy...
Co jest?
Ma white'a. On ma mega white'a.
Przygotowa... Przygotowałem na niego pułapeczkę, której go zaprowadzę.
On trzyma na mnie. To jest cheater.
Hej! Uciekać!
Fajnie.
Do kryjówki! Chodzę do domku i...
Uciekaj.
<laughs> No, uciekam. <laughs> Ja tu zostaję. A jak spróbuję tylko... O, wchodzi, wchodzi, wchodzi.
Tylko zrób daszek, zrób daszek, żeby on nie widział.
On tu wejdzie.
Dobra, super. I zaprowadź go tu.
On tu wejdzie zaraz.
A co ze mną?
Zaraz was zrespię, chłopaki.
No. Ja.
Otworzę, otworzę mu tu drzwi. <laughs> No,
Niech to się uda. On jest na tobie. Nawalaj tu gdzieś w ściany czy coś.
tu, chłopie.
Ej, miniganem, miniganem.
Z pompy trzymaj go.
Gdzie on jest?
Góra, góra, góra chyba.
Jest na górze?
Ale ma jeszcze dół. On to rozwali za chwilę.
Stary.
Wiem, to jest tak pewne.
Za ile on...
Aj. Nie, uciekaj, stary, uciekaj.
No nie, to się nie opłaca.
Wywalone w nas. Wywalone w nas.
Nie.
Nie.
Ready, dawajcie.
Czekajcie, bo ja nie wiem, czy on pójdzie tam.
Ready, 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 ready.
I nagle wcho... Ej, najlepsze jakbym wyrzucił jakiegoś na przykład legendarnego minigana na przykład.
No to co, widzowie? Wygraliśmy, taka runda.
Ej.
Ale top dziewięć?
To dobrze. Ej, dawaj robimy tak w następnej rundzie, że jak będziemy mieli legendę i będzie ktoś dobry, to robimy taki sam pokój, wyrzucamy tam legendę, ale on nas zabije, to wtedy tam wejdzie po tego minigana i zginie też.
Dobra.
Hej, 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 widzowie.
<clears throat> Aha, on sobie przedrzuca te apteczki.
W ogóle jest, ich jest dwójka.
A Fabian, może zobaczyć, co ci wysłałam na WhatsAppie?
No.
Dobra. Bim bam.
Ci napisałem.
Czekaj. Nie, nic nie pokażę. A nie, nie podam ci. Skies to skies.
A dlaczego?
Bo nie, bo ci nie ufałem. Prr, prr, patapim.
Pryczka, pryczka, patapinczka.
Potem Replika, replika.
Widzowie, widzowie, tak jakby to w każdym odcinku będą po dwie rundy.
A. Czekajcie, za, za chwilę wrócę.
Tak, albo nawet nie, bo w sumie w tym, w, w tym odcinku będziemy grać O G. W następnym odcinku będzie, będziemy grać zero buildy zwykłe. Potem będziemy grać ze, buildy też zwykłe. No, ogólnie to będzie cały daily przez do końca roku.
Nie, nie do końca roku, tak. Tak z, z dwa tygodnie, może trzy tygodnie.
No, no to miesiąc. No to praktycznie do wakacji.
No. Tutaj.
Gdzie lecimy?
Idziemy grać mecza.
Tutaj.
Nie, bo tu się gra w piłkę nożną.
Jestem. Chłop, jesteś już na dole.
O, to jednak tutaj, to...
Bo ja dopiero ląduję.
I...
Trochę dużo typa leci. A nie, wszyscy lecą.
Dobra tam.
Nie.
To jest Bambik, to jest Bambik.
Czy trochę tu...
Skibidi Bambi!
Uwaga, trochę tutaj ludzi leci. To więcej niż trzy.
Widzę. Cztery.
O!
Pójdźmy na kompromis.
Mam tego takiego dziwną broń, taką.
Jaką?
Nie wiem.
R P G?
Nie, nie. Już pierwsze typy.
Ja masz takie coś.
Już pierwsze...
Ej, mam tego trapa! Mam, mam tego trapa, trapa.
Sy! U mnie pierwszy leży.
Kolejny, kolejny.
Idę ci pomóc, Fabi.
Drugi leży.
Sorry.
Idę wam pomóc. Spróbuję w sumie.
Spoko, dałem radę.
No. Co?
To. O, pułapka.
Tam był gdzieś typek. No i idzie, idzie. dwadzieścia dziewięć dostał tam. To jest duo.
Dawajcie, zagramy mecza.
Czepiak zagrali, czekajcie, czekajcie. Chodźcie, bo mam dwóch.
Ej, ja też mam jednego. Juice...
Ja też mam.
No.
Juicy Warda.
Nie, głupi czepiak. Tu jest, tu jest.
E...
Wow! Jakbym nie zauważył. Co? Dobra, on ma cheaty, on ma cheaty, on ma cheaty.
To jest cheater, to jest cheater, jak to. Jak on po pierwszy latał?
Czekajcie.
Fabi, on ma white'a, no on ma takiego white'a, no panowie, no.
No ile on ma H P? Tak na oko.
dwadzieścia.
Tu jest, tu jest i on mnie nawala. On ma tylko pompę.
S. Baki, muszę go dobić.
Masz mnie, masz mnie.
Lecz
Ej, ale zostawcie mi coś.
Mm.
A mogę przynajmniej impulsy i pompę.
Nie, pompa dla... idzie dla tego. Dla kolegi naszego proziemniaczka. A ty sobie weź impulsy.
Dzięki!
Albo masz to, bo nie mam żadnej pompy.
Rzuć mi pompę. To jest...
O, Ksawer!
Powiedziałeś, że masz pompę.
Ale Ksawery zabrał pompę. O, z...
O, typek leży.
Ksawery, masz mi to oddać.
No ale tam była zwykła.
Ej, tu jest jakiś... O, mogę koronę?
Możesz.
No i zabrał, no oczywiście.
Przyniosę ci.
To stoi przy tobie przecież. Masz jakby co?
Masz tu?
Dobra, będę miał epicką pompę. To był automat.
A ta pięć.
A ile... Czekaj, tutaj jest automat. A ile kosztuje epicka? O, dwieście tylko. Ale to żelaza.
Ale to tutaj!
Co tam jest? Jaka po...
E, minigun, pompa.
Ale jaka pompa?
E, no taka.
Taka.
O taka.
Aha, to.
Czyli jaka?
Dobra, dawajcie, gramy, gramy, gramy. To jest sędzią.
Ja.
Dobra, to ja idę zagrzeć.
Dobra, Fabian. O, strzeliłem bramkę, nie, nie można.
Nie liczy się. Gramy dalej.
Dobra, rzut sędziowski, stop! Stop! Idźcie do bramek!
O, dobra.
Do bramek! Do bramek, do bramek.
Dobra.
Zostaw się. Trzy! Co ty robisz? Do bramek!
Aha, dobra, czekaj. Czekaj.
<laughs>
Wyjdź! Zaraz żółta kartka dostanie.
Czekaj. Czekaj!
Robimy coś takiego, Ksawery.
Trzy! Dwa! Jeden! Już! Możecie grać.
<laughs> Wygram z tobą.
Rożny, rożny.
Jaki rożny, gramy dalej.
Nie gramy na rożne.
No właśnie. Co mi...
O ty.
Ech. Sędzia mnie...
Pomagaj ci, Fabian.
Ej, on mnie strze... On mnie strzela z broni. <laughs> Ej, ej, fan tu jakiś idzie.
Stop! Stop! Jamal! Jamal!
<laughs>
Jamal! Czerwona kartka.
Ale kilo, kilo trzymajmy.
Dobra, lecimy.
No czemu nie?
Gracie dalej.
No dobra. Ech!
Macie apteczkę.
O ty.
Ech.
O ty.
Ech! Nie, nie trafiłem.
Tak! Dobra. Sędzia nie gra.
<laughs> Kto tutaj buduje?
Wyjdź.
Sędzia.
Wcale nie sędzia. Mm, mm.
Ej, typa mamy.
No i co? Gramy mecza.
No i gramy.
Nam w ogóle Ksawery raz się zateamował typ, jak graliśmy mecza. Ej, gdzie ta piłka?
O ty.
Typy!
Typa mamy.
Ała!
Dobra, wygrajcie, wygrajcie, wygrajcie.
Ała! Zabuduję.
Zobacz, teraz zaczęła.
No nie.
Se sędzia znokautowany.
Dobra, czekaj. Patapi.
Sędzia knockout. Ej, weźcie mi to. Fa Fabi, weźmiesz mi tą pompę, dasz?
Czekaj, a te, to ten typ was
Ja wezmę ci.
Dobra.
zabił? Prawie mnie? Co? <laughs> Ogarnij. <laughs>
Wiecie widzowie, no taka odklejka na słabej czasami.
Nie czasami.
Dobra, ty lecz. Ty lecz.
Prawie co, prawie codziennie.
Prawie co sekundę.
Masz tu. Masz tu, jest obok tego, tego, tego czegoś.
Dobra, my lecimy dalej grać mecza. Mam, mam cztery H P, ale to co?
Minigun. Dobra, gramy!
Czekaj.
Na boisko.
Chcę wypić sobie nielegalne rzeczy.
O ty! Jakie to?
Gdzie jest ta pompa?
Tu... Dobra, dawaj.
I Messi, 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 Messi.
Ale to jest twoja bramka.
O!
Ja, gdzie to jest?
Stop!
Nie, tu strzelam.
Stop!
No.
Ja tutaj strzelam.
A, okej.
Stop! Stop!
O ty.
Zniszczyć budowlę!
A Messi, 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 Messi.
<laughs>
<laughs>
Ne, ne, nie!
Wywalaj! Dobrze, Fabi, idziesz, idziesz, idziesz!
Weź tą piłkę! Ej!
I co się stało?
Co my robimy?
Pomyślcie sobie, że gramy oddziały i ten. Gramy mecza.
Fabi, jedziesz, jedziesz, Fabi, jedziesz.
Do podania.
Stop! Stop, stop, stop! Stop! Karetka, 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 karetka!
Gol!
Ej, on strzelił!
Fabian, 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 karetka, szybko! Karetka, karetka!
Ej!
Lecz się!
<laughs>
Jeden jeden jest, chłopie.
O!
O ty.
Stop!
Znowu sędzio!
No sędzio!
No, sędzia ci wysadza bramkę!
O ty!
Można wygrać!
<laughs>
Czekaj, czekaj.
A! A!
O, ej!
<laughs> Jest!
Ej, to strzelaj, strzelaj, bo to what the fuck?
Jest!
O, dwa jeden, dwa jeden.
Ty!
Mogę teraz ja grać?
Dobra, to ja jestem sędzią.
Dobra.
<laughs>
Dobra, ale nie... Ej, sędzia dotknął.
Ej, jestem bramkarzem.
No, ok. To gramy karne.
Nie!
Dobra, tak.
No to ustawicie sobie karnego, ja tam bronię.
Nie, dobra, jednak nie.
Grajcie normalnie. <laughs> No co?
Nie no.
Czekaj! Sędzia wykonuje.
Dawajcie tą piłką mamy yy, ten.
Ej, wyciąg...
Dawajcie tą piłką musimy...
wyciągamy ją stąd.
Nie lepiej przez drzwi?
Wyciągnijcie. Dobrze!
Dobra, za... za...
Gramy!
<laughs>
Gramy.
Ej, nie! Zobaczcie się, jak moja była.
<laughs>
Ej, bo ona nigdy tam nam nie wie. O, ktoś leci.
Typa mamy, typa mamy.
Typy tu są, a my tu się bawimy.
<laughs>
trzydzieści jeden dostał tam. Tutaj dostał. trzydzieści jeden nad tobą, nad tobą, ziemniak.
No co to jest? Stary!
Masz tu cały oddział.
Dobra.
Widzowie, to by było na tyle.
Dziękuję za mecz.
<laughs> Nara.
Bye.